Strzała w dzisiejszym odcinku. Gram sobie w Factorio, jest ze mną Hadesiak, który tam już się opierdziela.
Boże, kompletnie bez emocji, jakieś strzała, witam was w kolejnym, żadnych wybuchów, emocji, nie wiem, kim ja nagrywam.
Wybuchy będą w postprodukcji, spokojnie.
I takich nie dodasz.
<laughs> Wiem, bo zapomnę.
Uzupełnij swojej miedzi, no.
Niestety gram z Hadesiakiem. Single player nie wyszedł, bo Hadesiak mi ukradł konto. No, nic na to nie poradzę niestety.
Zastraszyłem go,
Tak.
że ukradnę mu po prostu konto na YouTubie.
I na Steamie.
I na Steamie.
Streamie? Steamie.
Na wszystkim. Dobra, w sumie miałem zobaczyć, gdzie się robi te lepsze, no.
A. Zrób może w końcu ten węgiel.
Jaki węgiel?
No tutaj.
No to jest twoja działka.
To ty mi zepsułeś.
Ja ci zepsułem?
No a ja ci zepsułem?
Tak.
Ale co?
Serio.
A co ty chciałeś?
Bo ja szanuję swoich widzów i nie chciałem ich nudzić swoją osobą aż tak bardzo, dlatego jesteś tu i teraz ty nudzisz swoją osobą ich.
A dlatego jestem ja. Bo ty jesteś nudny.
Dobrze, kończymy współpracę.
Znowu.
Znowu.
<laughs> Znowu.
Raz na... Nie, przepraszam, mój przyjacielu, nie chciałem.
Ja też.
Trzeba szerzyć, uważam, że trzeba szerzyć takie poglądy i takie zachowania. No wypierdalać stamtąd, no.
<laughs> Proszę nie, kurwa, nie wyzywać. To nie wolno tak.
Nie wyzywam cię. Halo?
Ale nie no, tego, tamtego, tamtych.
A, ale tamtych mogę.
No tamtych to wyzywaj.
Jak działa radar? Ja zrobię jeden radar.
Nie, bo będziesz żryć prądu jak stary ten.
No i dobrze.
Dobra.
Jak ty McDonalda.
Ja nie lubię McDonalda.
To jak ja pizzę.
Ale ja lubię pizzę, ej. <laughs> Ja chcę pizzę.
Widzisz, aktualna wydajność, no jest słaba, ale... I co, to się poszerza? Nie widzę tego. A, bo tu jest postęp skanowania. A, Bakster, więcej silników parowych.
To rób, rób.
Nie, to ty robisz.
Ale co?
No tak.
Rozumiem.
Rusz dupę i zacznij coś robić, no.
No zaraz ja tutaj myślę, czekaj, to nie jest taka błahostka.
Ja patrzę, jak radar działa.
To zajebiście.
Ła!
Zaraz, bo już się mylę. Czekaj, to idzie tu, to idzie tu, to idzie.
Nie wiem, on coś zrobił w sumie? Aha, on tu po takiej kratce to odkrywa. To ja musiałbym ich 500 postawić.
No mówiłem ci, że po pikselku.
Co teraz robimy? Czemu robisz sam przetwarzanie? Patrzcie, no sam nie pyta o zdanie.
O co ci chodzi?
Nie zapyta. A może zrobimy lepsze, jak to się nazywa? Czekaj. Żeby były supy. Nie, nie zrobimy. Przetwarzanie stali. A, do tego jest potrzebne.
No bo nie widziałem nigdzie słupów.
Nie, nie ma, nieważne, nieważne.
No, przepraszaj mnie teraz.
Właśnie. Przeproś go, słyszysz?
Czemu
To ty sobie wyobrażasz. Nie chcę cię przeprosić. Ja bym go zlał.
Ja wpierdol. Halo lag. O, dziękuję. Dobra, to czego ja potrzebuję teraz? Trochę żelaza będę potrzebował na bank.
Trudno. Będzie jeden piec mniej.
Jak to?
No niestety. Dopóki nie zrobimy lepszy, będzie jeden piec mniej.
Właśnie, trzeba byłoby amunicję w sumie uzupełnić wszędzie.
Omówiłem, zrób automatyczne.
Jest automatyczne.
Wcale, że bo nie. A gdzie idzie ten węgiel tu?
Jest.
A tutaj idzie. A jakbym sobie wziął stąd i podpierdzielał węgiel? Dobre.
Proszę nie podpierdzielać węgla.
Nie no, węgiel dla węglaków. Taśmociągi, przypomniałem sobie.
Co ty robisz?
Dobra. No, podprowadzam węgiel. Tutaj. Bo mi się nie chce robić. Spokojnie, damy radę.
To chociaż zrób podajnik sterowany.
A po co?
Bo skąd ty węgiel chcesz mi podkurwiać?
<laughs> No stamtąd. Aha, bo to trzeba sterowany, dobra.
No ale...
A mamy sterowany?
No zielony.
No tak jest. Bo ja nie wiem, nie patrzyłem.
No jest.
No to dobra. To zrób.
Boże... Nie dalej. <laughs>
<laughs> Widzicie, zero teamplayu, zero z...
Halo, halo, bo ja kompletnie nie przeklinam na odcinku, a Bakster ma zły wpływ na mnie, widzicie?
Nie, no. Ja... Jeszcze na mnie. No patrzcie, ja jestem taki spokojny człowiek.
Na kogoś trzeba.
Zobaczcie sobie u mnie na kanale, jaki ja spokojny człowiek jestem.
No zobaczcie u mnie na kanale, jakim ja jestem spokojnym człowiekiem.
A widzicie jak z nim? No.
No i porównajcie sobie.
Klniesz na okrągło. Chyba. Nie wiem, bo cię nie oglądam.
Ja chociażbym skłamał, że ja oglądam Baxtera filmy.
Czemu kłamiesz? Nie wolno kłamać swoich widzów.
Ona nie, ja kłamię ciebie po prostu.
Aha. <laughs>
<laughs> Rozumiesz, jak to działa.
Wiesz co? Rozumiem, że coś źle zrobiłem i sam Iron idzie. Czekaj.
Czemu Iron idzie?
No bo jeden podajnik podawał drugiemu do rączki. Naprawdę. No bo jak masz dwa podajniki, to jeden może drugiemu podać.
No tak.
No i ten jeden podawał drugiemu.
Gałgan. Co ja tu potrzebuję? Chyba to chciałem robić.
No w sumie twoja robota.
A tak, i teraz... O Boże.
Dobra. I teraz to idzie do tego.
Milion rzeczy tu trzeba robić, wiesz?
Super.
I to jest najgorsze. Właśnie, swoją drogą.
A to w ogóle do tej stali potrzebny jest chyba zielony pakiet naukowy, no nie?
A nie, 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 dobra.
Chyba tak. A, tutaj się robi to,
A czemu czerwone się nie robi? Halo? Aha, bo nie ma miedzi.
Coś zepsułeś. No, a, bo była przerwa w dostawie miedzi, przypominam ci.
A no tak, dobra. No niestety musiałeś coś zepsuć.
Ja coś zepsuć musiałem. Za oszust.
No, a ja?
No ty. Ty jesteś winny wszystkiego, no spadaj.
Ale, no ty, no ty, no dokładnie, no tak było, no.
Ale on jest wredny, nie?
Ja się z tobą zgadzam. A czemu sam się obraża? I nie wolno tak robić. Mówię ci, że to jest złe na psychikę.
Stanę i mu jebnę, nie?
<laughs>
Kim ja tu pracuję, no? Widzicie z kim ja...
Znaczy, aktualnie robisz sam. <laughs>
Widzicie z kim ja się męczę?
No co ja na to poradzę? Że ty tak, że ja muszę tutaj z tobą robić.
No nie wiem, no współczuję ci troszeczkę, wiesz?
Ale ty, coś ty zrobił? Czemu ja nie widziałem, że to zrobiłeś? Halo? Gdzie to idzie? Skąd to idzie? A stąd! O kurde. O, jest, dobra. A to co? Jak to do tych lepszych trzeba te większe? Zaraz te. 50? Nie, to ja nie chcę jednak. Do wszystkiego trzeba zielone? Już? Już? Teraz? Now? O nie?
No chyba to jest właśnie ten moment, wiesz?
Do uzbrojenia nie. Nie, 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 nie. Uzbrojenie jeszcze.
Nie, jeszcze. A?
Ale ty do uzbrojenia nie masz dostępu.
Dlaczego?
Niestety, no bo tak powiedział minister obrony.
Bo może bym cię zabijał.
Aha, ty nim jest. Nie, mianowałeś mnie w ostatnim odcinku.
A ty nie jesteś, nie jesteś ministrem obrony. Nie jesteś, gówno, nie jesteś ministrem obrony.
<laughs> Tak. Nie pozwalam ci jako minister obrony.
Umrzyj.
Dlaczego mi tego życzysz?
Bo mogę.
A no w sumie racja.
Te pomarańczowe podajniki już się robią automatycznie, bo ty nic nie robisz.
To dobrze, bo z podajników pomarańczowych będę ci podpierdzielał i będę sobie robił zielone miksturki. Ej, idą od dołu. Patrz, jak ich rozwalę, patrz. A macie! Widzicie?
A tu jest taśmociąg.
Gdzie...
Okej.
Piknie.
Mogę to tu postawić w sumie, tak bez ładu i składu na razie, ale co tam.
Nic nowego.
Chciałbyś coś powiedzieć?
Ale o czym rozmawiam, bo nie rozumiem.
Właśnie, tak myślałem.
<clears throat> Dobra, idę się przejść do lasu. Albo nie, mam światło. O, światło mi się podoba.
Przecież tutaj nie ma lasu.
Jak to nie ma? Po drugiej stronie, jest tam na dole.
A taki las. W ogóle zamiast zrobić to dobrze, to ja po prostu odwalam maniany. Tutaj będzie trzeba wszystko później przebudowywać, wiesz o tym.
Wiem, no ale przecież ty to ty, no to co ja na to poradzę?
I tutaj powinno się... Czemu magazynki się tu robią?
O, granaty! Ja chcę granata. Granatami możemy rozwalić już pierwszą bazę naszych przeciwników. A właśnie, produkcja na godzinę. 7000, 3000, no nieźle, nieźle.
Mówisz, że ujdzie.
O! No i zapomniałem nawet o tym. O murze.
No w sumie to się tam kraftuje cały czas, nie?
No, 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 no. O, to jest tutaj.
Ej, widzę, że... Ej, elegancko widzę. Znaczy no bo czerwonych pakietów najmniej teraz potrzebujemy.
Nie no, tyle samo będzie potrzebne. O kurde.
Mógłbyś zrobić jeszcze dwa laboratoria i jakoś lepiej to rozdysponować nam i to by miało jakąś przyszłość.
Ale chciałem mur zbudować. Dobra, to chociaż tu zbuduję mur.
Najpierw badania.
Widziałeś? Patrz, jak mój mur obronił. Ale one są twarde.
Stąd też już zaczynają przychodzić? Czy to dlatego, że postawiłeś mur?
No właśnie. Chyba dlatego.
Że postawiłeś mur?
Że stałem tu i one mnie zaczęły. Zobaczymy, jak będą dalej, to co ty robisz? O, zielony pakiet jeszcze zarąbał, patrzcie jaki.
Zielone pakiety już zaczynamy produkcję ich.
A czemu piszczało, a nie ma nigdzie tego?
No. Wiesz co, bo to jest taki bóg po prostu.
Aha.
Tam wiesz, ja bym się nie przejmował.
Straszą mnie.
Aż tak bardzo.
Dobra, mam 40 tych obronnych i co ja mam z nimi zrobić teraz? A tutaj coś je gryzie naszą wieżyczkę, znaczy twoją wieżyczkę. O, trzeba je obronić. Auto save.
To jest to teraz tak. Mhm.
Najczęściej atakują z góry. Ja muszę zobaczyć co... Aha, <laughs> zostawiłem tutaj. Dobra, czekajcie, nie atakujcie mnie.
Halo, proszę poczekać.
Tak, tak. Ale będziemy musieli to sprawdzić. Jak będziemy mieli już te najszybsze taśmociągi niebieskie, to damy przed mur. Zobaczymy, czy będą dobiegać. <laughs> Bo jak nie będą, to będzie śmiesznie. Damy po dwa i będą wiesz, nie do zniszczenia.
Ale nie, one chyba je mogą niszczyć, wiesz?
No ale nie, czy dobiegną? Aha, mogę, dobra. To taki szczegół.
<laughs> To taki szczególik.
Ale może pomyślą, a to taka ziemia i pójdą.
A, to nie dotknę tego nawet.
No, no, no. Na 4 laboratoria?
W ogóle ja nie wiem, po chuju to robię wszystko, ale...
A czy brzydko?
Nie, jeśli...
Nie, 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 nie. Tak się nie bawi.
Zostaw to.
Jak coś robisz, rób to pięknie. O, widziałeś? Tak się to robi. Dobra, uzbrojenie dwójka, a my zielonych nie możemy robić, bo ktoś oczywiście nie zrobił.
O co ci chodzi? Boże, właśnie.
No to dobrze, to rób, rób, rób. A ja nie mam co robić, daj mi jakąś robotę.
Czemu tu się nic nie robi? Brakuje tych. Czemu tu się one nie robią?
Czego? Ale czego brakuje?
Bo brakuje... Chodzi.
Aha.
Co ty zepsułeś?
Bo to szło od razu płytkami.
Pierdalaj z tym.
I co ty robisz? Proszę mi nie psuć moich tutaj niesamowitych rzeczy.
O, i zaczęło działać to.
No tak, bo tutaj dałem, wiesz, bo tutaj stąd maszyny brały na ten taśmociąg zamiast rzucać tu. No to twoja wina, bo mi nie powiedziałeś.
A powiedziałeś?
Nie, ty zepsułeś to po prostu i zahamowałeś tym samym rozwój całej naszej kolonii.
W jakiej kolonii jak nas dwóch jest i my dwóch facetów jesteśmy? Chyba że chcesz, że się tak wyrażę, wydymać potworka.
Nie, dziękuję.
<laughs> Nie, nie. Nie, no tak to mogę powiedzieć. Widzisz, ile chętnych już było? To będzie Hadesiak szuka żony.
O Boże, źle to postawiłem. Ty to źle postawiłeś.
Ja postawiłem tak jak ty. Patrz, jak ty to brzydko stawiasz, kurde.
Dać ci dobro. Dać ci to. No nie znasz się, no. Dałniaku, zostaw to.
<laughs> Nie, bo ty to robisz brzydko.
Zostaw to, bo to tak ma być.
<laughs> Nie. <laughs> Brzydko to robisz.
<laughs> Zostaw to, Dałniaku.
I czemu dajesz tu niebieskie? A ty jesteś... Patrz, patrz, hopie i się ucz. Patrz.
Nie, to brzydkie będzie, o Boże.
Sam jesteś, znaczy, no. Patrz. I one sobie teraz będą tędy szły.
Boże, nie znasz się.
A nie znasz.
To będzie działało, jeśli zrobię.
A w sumie dobra, ty to robiłeś, to ty rób. Dobra. Robiłeś, to ty.
Spadaj, no napraw to teraz.
Dobra, naprawię ci.
Boże, co za noob.
Ile razy mam ci powtarzać, nie obrażamy sami siebie.
Jak ja mam to teraz zrobić, żeby to sensowne było?
Które?
Wiem. Idź rób coś tam, co tam robisz.
<laughs>
Nie denerwij mnie.
A ja ci tu chcę pomóc.
Idź stąd.
Nie, no ja jestem na tyle miły, że ci chcę pomóc.
Idź stąd. Nie, idź stąd. Idź stąd.
Nie, nie rób mi tego. <laughs>
Idź zrób coś pożytecznego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobiłem coś pożytecznego.
Idź zrób coś bardziej pożytecznego.
Czemuż? Jak? Ej, ale tu będą szły, ale tu będą jeszcze szły te zwykłe.
Idź zrób coś pożytecznego. Boże, nie znasz się.
Ale ja mówię serio teraz.
Nie znasz się.
Będą szły te, jak to się nazywa? Podajniki zwykłe.
Nie, nie będą.
Będą, bo jak będzie ich szło zbyt dużo, to będzie źle.
Nie, bo nie będzie ich dużo szło.
No to po co ci trzy fabryki?
Bo wcześniej szło ich dużo.
No właśnie, a teraz nie idzie ich dużo, bo zepsułeś.
Ty zepsułeś.
Nie rozumiem. Ja wszystko mam dobrze, patrz.
Za mało tych się robi. Aha, i teraz za mało tu żelaza idzie.
Nie, Jak żelaza za mało?
A.
Nie, a tak serio, gdzie to jest? Tu jest dobrze.
Nie, bo tam to nie jest żelazo z góry. To jest to żelazo.
Aha.
Idę po ten. Nic pożytecznego nie robisz.
Mam. W tym odcinku się opierdalam.
Jak się bawicie, patrząc jak ja muszę pracować?
Bo to jest tak, że jest... Jeden to jest <clears throat> nadzorujący.
Ale tylko ty jesteś.
Aha, no. Ale jestem za dwóch.
Jesteś... Taki gruby jesteś?
No.
To współczuję tak troszeczkę, no.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Wiesz, no nie, no bo ja bym pobiegał na twoim miejscu.
Nie lubię biegać.
To zacznij.
A ja nie lubię.
To ty, trudno.
<laughs>
O, są lepsze stalowe piece, o. To jest coś, co chcę.
O, lepsze piece. To, co jest to, czego chcę.
Nie, to ja to chcę.
A ty co chcesz?
Lepsze piece.
Nie, ja to powiedziałem pierwszy.
A, wiesz co, myślę, że na moim nagraniu będzie to, że ja szybciej to powiedziałem.
Bo weźmiesz i w postprodukcji obrobisz.
Nie, bo a nie, nagrałem jak szynem, to nieważne.
<laughs> No niestety. I widzicie, już wszystko wiem.
Już wszystko wiem.
<laughs> Już wszystko wiem. Nie, dobra, serio, co mam robić? Bo tak stoję i...
No, nie wiem, mam ci, nie wiem, jak mamusia wydać polecenia?
Wiem, zrobię fabrykę granatów. To będzie coś dla mnie.
Wiesz, na chwilę obecną ja mam taki przepis na sukces, że robimy totalny pierdolnik i kiedyś ogarniemy to ładnie, pięknie, żeby to wszystko działało, ale na razie robimy to, żeby działało.
A, myślałem, że na razie robię pierdolnik.
Znaczy nie, tak naprawdę będziemy robili do końca pierdolnik, że wszędzie, całą mapę zajmiemy, nie? Ej, trochę już okryła ten radar w sumie, wiesz?
A wiesz co, jest taki mały problem, nie?
Tak w sumie.
Jest mały problem, bo ta mapa jest nieskończona.
A. Okej.
Taki tyci.
Taki tyci problem. Czy to żelazo...
Znaczy tak słyszałem, że jest nieskończona.
Tutaj muszę jakoś zwiększyć produkcję żelaza.
Usuń system 32.
Usunę ci komputer.
Już mi zablokowałeś. A nie, to nie ty mi zablokowałeś płytę.
To nie ja ci zablokowałem.
Masz szczęście.
Na szczęście.
To flarek.
To flarek.
No nie, ale zepsułem.
No i teraz. No i elegant. No dobra, chyba trzeci zielony chyba nie pracuje za bardzo. Tak, muszę. To wszystko zaraz będzie działało dobrze, tylko muszę jeszcze tu popracować.
A co ty w ogóle robisz?
Mhm. Wszystko.
A, nie, no to spoko. Ja będę robił granaty.
Okej, czyli robisz najmniej potrzebną rzecz na chwilę obecną, rozumiem.
Nie, bo granatami możemy rozwalić ich bazy.
Pistoletem też mogę.
Dobra, leć.
Nie, bo zginę.
<laughs> Ale no przecież możesz, no co to dla ciebie? Ej, no ty nie rozumiesz.
No mogę, no.
No to leć.
Mogę, no. Nie, no bo ja teraz dbam o rozwój naszej bazy. Czyli coś, czego ty w ogóle nie robisz.
Ja robię granaty, ja jestem ministrem obrony.
Zdegradowałem cię ostatnio, pamiętasz? Ej, wiesz co, jest taki mistrz obrony, bo atakują twoje mury.
Nie możesz zdegradować. No i o to chodzi.
Tak, ale tu nie ma działek.
Ale przecież mnie zdegradowałeś.
Nie mogę cię zdegradować.
<laughs> O kurde.
Rusz dupę i zacznij coś robić.
<laughs> Dobra, to robię tutaj działkę.
W ogóle amunicję byś też podokładał. To też jest bardzo dobry pomysł, wiesz?
Ale ty robisz amunicję, myślałem, że ty sam będziesz robił.
Nie, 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 no jesteś miejscem obrony i musisz dbać o takie rzeczy.
Ale ty wtedy byłeś, więc ty powinieneś się tym skończyć. Do końca, zrobić, żeby to działało cały czas.
Nie, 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 nie. Też prosiłem cię, żebyś więcej laboratorium zrobił i widzę, że nie robisz.
Ale nie ma sensu 4 na razie.
A. Jak nie? No patrz, jaka jest kolejka.
Bo to byś musiał wszystko przeinstalować. One by musiały być tutaj.
No racja, jesteś za głupi na to. Będę musiał sam to zrobić, rozumiem.
Hadesiak obraża graczy.
<laughs> Nie jesteś graczem.
Jestem.
Jesteś podludziem.
Jezu. Przynajmniej nie miałem spięcia w inkubatorze.
To za głupek. Kim ja pracuję, widzicie? Naprawdę, znowu.
Właśnie, ale nie powiem tego na głos. Bo jak powiem na głos, to ty to zrobisz.
Jak to wszystko działa? To już pierwsze granaty?
Nie, nie, nie. Kurna, <laughs> tak nie.
To nie!
Nie ma. Zniknęły. Kurde, no patrz jaki glitch.
Poczekam.
<laughs>
Mam!
Nie, <laughs> kurde wziął.
Jak się tym rzuca? Chodź, Bakster, przetestujemy.
Dobra.
Ale mało HP to zabiera. Halo, spadaj!
<laughs> Nie, bo zginiemy obydwoje.
Halo, lag. Co zrobiłeś? Halo, ja prawie umieram, nie chcę umierać. Halo, kolega, ja żartowałem tylko.
Ale co? To był misklik. Lag był.
Tak był.
<laughs> Lag był, no. Dobra, są te granaty, są. Ile ich mam jeszcze? A, no tak, zero.
Strasznie wolno to się robi, Boże, to strasznie powoli się robi.
Ale co? Gdzie? Zaraz, po kropce sprawdzę. Ale ty jesteś tu. Dobra. Aha, niebieskie, no. Znaczy zielone. Aż tak dalej to nie jest.
Nie, strasznie się wolno odkrywają te rzeczy, wiesz?
No bo są tylko dwa. Mówiłem, zrobimy więcej, to ty nie. Dwa wystarczy.
Dlatego w następnym odcinku zrobię nowy dział badawczy jako minister edukacji, bo stary minister edukacji nic nie potrafił zrobić.
Jeden wystarczy.
Ręczę za to.
Tak, dokładnie. A więc żegnamy się z Państwem. Mówił dla Państwa pan Hadesiak i pan Bakster. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zajrzyjcie do Hadesiaka, zostawcie mu tam subskrypcję.
Link Baxtera jest w opisie i nie polecam tego kanału.
I koło subskrybuj macie takie, co to jest, zębatkę, taką jak tutaj jest, o. Jak naciśniecie na nią, to musicie, tam jest tak napisane, że jeżeli zaznaczycie, to będziecie dostawać wiadomość o każdym następnym odcinku.
Wow, musicie to zrobić koniecznie, więc to byłoby na tyle.
No. Więc
Dzięki za oglądanie, pa!
na razie, cześć.